Apostoł Paweł w drugim liście do Koryntian, w drugim rozdziale, powiedział, że pisał do nich z głębi serca, pośród wielu łez, nie aby ich zasmucić, lecz aby poznali nader obfitą miłość, jaką żywił do nich. I Biblia to wciąż Boże Słowo skierowane do nas z głębi Jego serca. Posłuchaj dziś tych słów. Złodziej przychodzi tylko po to, aby kraść, zarzynać i wytracać. Ja przyszedłem, aby miały życie i obfitowały. Czy zastanawiałeś się nad tym, dlaczego Pan Jezus tak naprawdę przyszedł na ziemię i uczynił to, co uczynił? No, Pan Jezus nie przyszedł po to, aby założyć nową religię zwaną chrześcijaństwem czy kościołem. Nie przyszedł po to, aby dać nam nowe przykazania. Nie przyszedł również po to, aby dać nam jakiś nowy kodeks moralny. No, Jezus przyszedł przede wszystkim po to, aby dać nam życie. I słowo życie jest największym słowem w Biblii. To życie i natura samego Boga. I pomyśl, On przyszedł właśnie po to, abyśmy taki rodzaj życia mieli. I w tym życiu, mówimy życiu wiecznym w nas jest, Biblia mówi wszystko, co potrzebujemy do życia, codziennego życia i pobożności. Widzisz, życie wieczne to nie tylko życie na wieki, ponieważ na wieki żyje diabeł. Na wieki żyją grzesznicy, gdzieś żyją, w piekle, ale żyją. No, życie wieczne to nie tyle długość, co jakość życia. To wiesz, że zdolność do poznawania i doznawania Boga oraz cieszenia się pokojem i wolnością i radością i nawet zdrowiem, które ma sam Bóg. To jest życie, które przyszedł nam dać. I chcę, abyś o tym pamiętał w tym tygodniu.